A mój dziadek, a mój dziadek fajkę palił i konika w stajni miał. Czasem sadzał mnie przed sobą, razem z wiatrem w pola gnał. A mój dziadek nad, uśmie- nad uśmiechem podwinięte wąsy miał i zarażał nas radością, na kolana często brał. A mój dziadek wielkość Boga życiem chwalił w każdy czas, nawet gdy wojenna trwoga i nadziei płomień gasł. A mój dziadek przy kominku różnych przygód wizje siał i po bajkach podróżował, w świat poezji też nas brał. W łany zboża mnie prowadził, przekazywał bytu treść, kochającym sercem radził, wciąż miłością moją jest. A mój dziadek fajkę palił.